Siemanko, z tej strony Koprov. To jest filmik informujący o giveawayu, którego wyniki zostaną ogłoszone na streamie w Mikołajki, to jest 6 grudnia, w okolicy godziny 19:30. Nie przedłużając, mówię, co jest do wygrania. Mamy tak, 7 razy kod na Double Expa w grze Halo Infinite oraz skin o wartości od 50 groszy do okolic 2 zł. Skin do agenta drużyny antyterrorystów, agentka specjalna Ava, którą tutaj wam przedstawiam. Skin do agenta drużyny terrorystów, dr Romanow. I kod do gry Dying Light na platformę Steam. Teraz powiem wam, co należy zrobić, aby wygrać. Należy zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, zostawić suba, dodać komentarz z waszym trade URL bez początku steamcommunity.com. Przykładowy zostawię tam w komentarzu pod filmem. Rozstrzygnięcie giveawayu będzie odbywało się na streamie w Mikołajki w różnych odstępach czasowych. Będę po prostu losował jeden komentarz, który otrzyma nagrodę, zaczynając od kodów na Double Exp po kody do gry Dying Light, znaczy kod do gry Dying Light. I to wszystko na dziś. Na razie wam.